Jest firma Genesis. Wielkie brawa dla nich. Hala 7A i Szafi.
Cześć wszystkim, cześć. Wracamy po konkursie. Mam nadzieję, że to się dobrze bawiliście. Jak się bawiliście na konkursie? To chciałam usłyszeć. Moi drodzy, jury obradowało długo, ustaliliśmy nasze podium, także wyniki są gotowe, ale właśnie mówiąc o Genesisie, nie możemy wspomnieć o tym, że Genesis jest tak fajnym sponsorem naszego cudownych cosplayerów, że każdy finalista, każda z tych 20 pięknych osób na scenie otrzymuje od nich 200 zł do wydania w sklepie Genesis w tym momencie. Dziewczyny, bardzo zapraszam do właśnie rozdania naszych tutaj dyplomów dla naszych uczestników. A w międzyczasie muszę również wspomnieć o tym, jako wasza tutaj organizatorka cosplayu, robię to już od paru lat i przyznam, że w większości czasu otrzymuję bardzo śmieszne zgłoszenia. Okej, w sensie zgłoszenia są normalne, ale w zgłoszeniach są takie smaczki, jak na przykład zdjęcie kotów albo zdjęcie czegoś w tle w mieszkaniu. Mega sprawa. Więc w tym roku stwierdziłam, że pozwolę naszym uczestnikom wrzucić swoje specjalne memiczki w specjalnym folderku. I nie zawiedliście mnie. Nie zawiedliście mnie, kochani. Więc chciałabym w tym momencie powiedzieć, że ustanawiamy nową nagrodę, taką ode mnie, od Czapi, ze serduszka. Nagrodę skiśniętego organizatora, który kiśnie, kiedy te rzeczy ogląda. Czy technicznie mogą włączyć jednego z mojego kochanych memów, który otrzymałam od jednego z uczestnika na naszym ekranie? Czy chłopaki jesteście w stanie go teraz znaleźć w naszym folderze memy? Ponieważ jeden z naszych uczestników wysłał mi zdjęcie, jak trzyma swój oręż. Oni wiedzą, oni widzieli na moich storieskach na Instagramie. Panowie, czy to się pokaże na naszej publicznej publiczności? To jest zdjęcie z konsentem, otrzymałam pozwolenie, więc myślę, że warto, żebyście to zobaczyli. Uda się, nie uda, chłopaki? Nie włączy się? Zdjęcie z mieczem, z memem z Wonder Woman. Myślę, że to rozpoznacie. Tu mamy naszą uczestniczkę Edeleo, która zaprasza nas na randkę w swoich pięknych szpilkach. Także no taką randkę mogę z cosplayerką pójść. Jakby, why not? Czy może jakieś inne zdjęcia mamy? Czy Najo, może byś podeszła do technicznych? Tak, ja się tak czuję. Za każdym razem, kiedy otrzymuję zgłoszenie o 23:59, a zgłoszenia są do północy. Bardzo prawdziwe. Dziękuję, jakby wy wiecie, wy wiecie. Kolejna rzecz, tak. Nie wiem, kto wymyślił konkurs cosplay w niedzielę o 12, ale cosplayerzy również są ludźmi i również lubią pójść na piwo. Nie wiem, czy jestem na kacu, czy jeszcze pod wpływem, ale nie no, oczywiście to był żart. Ale spokojnie, cosplayerzy zawsze cierpią, kiedy muszą wstawać. Jesteśmy bliżej naszego mema, na pewno jesteśmy bliżej naszego mema, panowie. Czy się zbliżamy do mema, który jest zwycięskim memem? Również piękny mem. <laughs> Również, ale również nie ten. Proszę Państwa, Proszę Państwa, przyznajmy się, kto jest naszym pięknym tutaj zwycięzcą konkursu memów. Elromirze, proszę Cię. Dziewczyny, spokojnie, Elromir ma dziewczynę, także ja też cierpię, ale muszę przyznać, że Elromirze, stary Oski, naprawdę to był najpiękniejszy mem. Wręczam Ci specjalną nagrodę dla Ciebie. Otrzymaliśmy ją dzisiaj. My wiemy, że jesteś fanem anime. To jest twoja statuetka z najpiękniejszym chłopcem z anime. Z mojego serduszka za piękną część ciała i ty trzymasz swój miecz. Gratulacje dla Elromira. A teraz już przechodzimy do po prostu części głównej naszych właśnie nagród. Dziękuję za chwilkę śmiechu. I w tym momencie zapraszam serdecznie na scenę nasze cudowne jury, czyli Bisz, Talona oraz Blink. Brawa dla nich. Nasi jurorzy nie są absolutnie przypadkowi. To są ludzie, którzy oceniali konkursy już od lat, którzy w tych konkursach brali udział. Tu mamy w ogóle parę, która w tym roku, dosłownie tydzień temu zwyciężyła w Madrycie na mistrzostwach właśnie międzynarodowych, a nasza Blink jest dwukrotną laureatką, zwyciężczynią przecież cosplay show Genesis, także naprawdę wiedzą, o co chodzi. I oglądali nasze kostiumy z bliska, oglądali je wcześniej na rundzie jury parę godzin i również z wami tutaj na występie, także wiedzą do końca dokładnie, jak te kostiumy wyglądają od podszewki. I myślę, że czas oddać im głos, żeby nam ogłosili, kto jest zwycięzcą.
Jasne, jasne, dzięki wszystkim. Przede wszystkim należą się brawa naszym tutaj wspaniałym cosplayerom. Wszystkim tutaj, proszę, no. Weź mi podtrzymaj hełm, bo mam rękę zajętą, dzięki. Sytuacja ma się tak, że mimo że w regulaminie nie są przewidziane, to mamy tutaj tyle naprawdę wspaniałych strojów, między którymi mieliśmy naprawdę spory problem wybrać, że zdecydowaliśmy się dodać trzy wyróżnienia jurorskie, które będą nagrodzone tym, co mieliśmy pod ręką, czyli tymi oto kasztanami z przyklejonymi plastikowymi oczkami. I te zostaną wybrane przez każde z nas. Tak więc, zaczynamy galę Złotych Kasztanów. Oto pierwszy kasztan wydany tutaj przez Bishquid Cosplay za...
Ja bym chciała nagrodzić jednego z uczestników za niesamowitą energię, bo cosplay to nie tylko kostium, ale też play. Osoba ta miała tą samą energię co postać, no i chciałabym też ją nagrodzić za perukę, którą widać z pięciu hal stąd. I moja nagroda idzie do Tyny.
Brawa dla niej, proszę.
No więc mój kasztan wędruje do osoby, której no strój mnie urzekł, makijaż mnie urzekł, a walory kulinarne już w ogóle. Heavy.
Heavy, czy możemy cię poprosić tylko, żebyś podał nam tą cudowną listę kulinarną, której użyłeś do zbrudzenia i zrobienia tego stroju takim, jakim był, ponieważ jest całkiem kurde długa.
Kawa, herbata, sos sojowy, ketchup, musztarda, nieorganiczna krew, która może być toksyczna, ale nie potwierdziliśmy tego jeszcze. Krew sztuczna, mycie podłogi w kuchni, łazience, domestos i jeszcze parę innych.
Brawa dla niego! I teraz ostatni kasztan, o sorry. Ostatni kasztan ode mnie tutaj należy się osobie, która zaprezentowała cudowną energię na scenie. Naprawdę chorą grę aktorską, jest niesamowity i naprawdę trochę się go boję, Smolarec. Twój kasztan. Tak więc, mając złote kasztany za sobą, które w sumie praktycznie nie są złote, możemy przejść do naszych bardziej głównych nagród.
I teraz wchodzę ja, ponieważ chciałam wam powiedzieć, że mamy tu na scenie przedstawiciela firmy Genesis, który chciałby tę nagrodę również wręczyć. Zapraszamy serdecznie. Brawa naszego sponsora Genesis Polska.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Może prosić właśnie nasze vouchery tutaj na scenę, które będą wręczane jako właśnie dowód na to, że nasi zwycięzcy otrzymują 1500 oraz 1000 zł dla nagród najlepszy show i najlepszy cosplay. Jurorzy, zapraszamy serdecznie.
Okej, ode mnie leci pierwsza z trzech głównych nagród, czyli nagroda za występ i za show. Chciałabym nagrodzić tego uczestnika za niesamowite efekty specjalne, za trzymanie publiczności po prostu na skrajach krzeseł przez cały czas trwania scenki. I nagroda ode mnie idzie do Elromira.
Więc mi przypadło wręczenie nagrody za najlepszy strój. I nagroda ta idzie do osoby, która naprawdę odwaliła kawał świetnej roboty, zrobiła strój w najmniejszych detalach, jest turbo schludny i po prostu no szczeny nam opadły, jak tylko weszła. Arwedui!
I mamy tutaj jeszcze jedną, oczywiście tą najbardziej wyczekiwaną nagrodę. Mowa tutaj o Grand Prix, czyli coś, co się należy osobie, która miała najlepszą scenkę, najlepszy występ, najlepszą scenkę, najlepszy występ, to jest samo. Najlepszą scenkę, najlepszy strój i ogółem była tą główną gwiazdą, która tutaj zbierze to złoto. I tutaj mieliśmy oczywiście ogromny problem z wyborem, ze względu na to, ilu tutaj mamy cudownych cosplayerów, którzy jeszcze przeszli tą preselekcję, którzy naprawdę są bardzo, bardzo, bardzo dobrzy. Ale finalnie musieliśmy wybrać jednego i będzie to osoba, która miała bardzo fajny występ i miała strój dopracowany w najmniejszych detalach. I mowa tutaj o Arwen ze strojem ze serii Borderlands. I po tym wszystkim mamy jeszcze miejsce na jedną nagrodę ufundowaną przez firmę Bethesda. Brawa dla nich tutaj, proszę bardzo. Mowa tutaj o pięknych puzelkach, które trafią się osobie, która jest blisko związana z tymi wszystkimi uniwersami prezentowanymi przez ich gry. Mowa tutaj o stroju, który znakomicie odwzorowuje zarówno klimaty postapo, jak i science fiction, więc mowa tutaj o Eltarzie w zbroi z Destiny. Puzelki są twoje.
Moi drodzy, to będzie wszystko w takim razie. Mamy tutaj naszych cudownych właśnie zwycięzców. Dziękuję serdecznie za udział w Cosplay Show Genesis. Mam nadzieję, że widzimy się za rok. I wielkie, wielkie brawa dla naszych zwycięzców, całych cosplayerów, ale również całych finalistów, całej dwudziestki. Serdecznie dziękuję Wam za udział i widzimy się już w 2023. Dziękujemy serdecznie. Macie najlepszy soundtrack, moi drodzy. Najlepszy soundtrack.